Właśnie odkryłem, że mam znakomitą pamięć, bo pamiętam, jakby to było wczoraj, a to było, no nie pamiętam tak dokładnie, ale parę dni temu, jak wracałem z przedpremierowego pokazu Galaxy Note dwadzieścia z Bartkiem znanym w pewnych kręgach jako nieantyfan. I tak sobie wtedy gadaliśmy, że nowe wersje do niedawna najbardziej pasjonujących smartfonów z Androidem każdego roku, co w sumie no, nie jest aż takie trudne do osiągnięcia, tym razem nie będą obchodziły prawie nikogo. I uknuliśmy razem spisek, że trzeba się będzie bardzo postarać w tytułach filmów, żeby ktokolwiek je obejrzał. Taki zabieg znany w pewnych kręgach jako clickbait. I długo rozważałem, czy Galaxy Note dwadzieścia spowoduje kryzys gospodarczy. I wtedy oczywiście w materiale bym powiedział, że nie, chyba że w waszym domu, bo najdroższy kosztuje sześć tysięcy. Ale ostatecznie padło na coś innego. Clickbait clickbaitem, ale akurat serio pewnie będziecie mieli Galaxy Note dwadzieścia totalnie gdzieś. Tylko że Samsung to wszystko przemyślał, to wcale nie jest dla nich taka wielka strata, bez urazy i to wcale nie znaczy, że się zbłaźnili. Z wyjątkiem tego najtańszego Note'a, który ma plastikowe plecki za cztery koła i którym troszkę się zbłaźnili. Wiem, że teraz pojawiło się naraz ze trzydzieści materiałów o tych Note'ach, więc chciałem, żeby mój był troszkę inny, dlatego potraktujcie go jako suplement, na przykład do dobrego materiału Bartka, tutaj jest gdzieś link, bo ja o samej specyfikacji i moich wrażeniach z dogłębnego, dwugodzinnego testu, podczas którego przez dziewięćdziesiąt procent czasu telefon leżał na fotelu, bo go nagrywałem, a przez dziewięć procent ja leżałem na fotelu, powiem krótko. A skupię się na tym, dlaczego Note dwadzieścia jest nudny i dla kogo może jednak nie jest nudny. Okej. Galaxy Note dwadzieścia, czyli nowa odsłona najpotężniejszych smartfonów Samsunga dla najbardziej wymagających użytkowników. Tym razem, tak jak w zeszłym roku, są dwa. Tańszy, ale nie tani Note dwadzieścia i droższy, bardzo droższy Note dwadzieścia Ultra. Na tym pokazie przed premierą goście z Samsunga mówili, że ten zwykły Note dwadzieścia ma przekonać nowicjuszy, można by powiedzieć Note-wicjuszy, przepraszam. Ma sprawić, by osoby, które nigdy wcześniej Note'ów nie używały, teraz sobie kupiły i zobaczyły, jak dzięki temu zmieni się ich życie. Ale widzę w tym pewien problem, bo jakoś nie wydaje mi się, żeby ktoś, kto dwa lata temu nie kupił sobie na premierę Note'a dziewięć na pełnym wypasie za cztery dwa dziewięć dziewięć, teraz nagle kupił sobie za dokładnie tyle samo wykastrowaną wersję dla ubogich, tylko dlatego, że gdzieś tam jeszcze istnieje jakaś droższa. Poza tym odnoszę wrażenie, że przekonywanie was do serii smartfonów, które zawsze słynęły z tego, że były super wykonane i miały każdą funkcję, jaką można sobie wyobrazić, telefonem bez złącza na karty pamięci, bez ekranu sto dwadzieścia herców, z wolniejszym rysikiem i słabszym autofokusem względem Note'a dwadzieścia Ultra, a do tego z plastikowymi pleckami, może nie pyknąć. Zwykły Note dwadzieścia pojawi się też w wersji z pięć G, ale to już będzie wydatek cztery tysiące osiemset czterdzieści dziewięć złotych, co jest dosyć zabawne i mam nadzieję, że w Samsungu też humorki dopisują, bo niedługo właśnie będę robił film o czterech smartfonach, które mają pięć G i kosztują po mniej niż dwa tysiące każdy.
I jeden z nich jest Samsungiem. Na szczęście tak totalnie wszystkiego z Note'a dwadzieścia i Note'a dwadzieścia pięć G nie wycięli, bo oprogramowanie, wydajność, ładowanie indukcyjne i wodoszczelność są z grubsza na swoim miejscu. O mój Boże, właśnie padło słowo klucz tego odcinka, czyli ładowanie indukcyjne. Co gdybym wam powiedział, że istnieje ładowarka indukcyjna trzymająca się biurka tak mocno, że przyklejam ją sobie do opon samochodu, żeby mieć lepszą przyczepność. Tak stabilna, że używam jej zamiast tablicy korkowej. A jakby tego było mało, wspaniale smakuje. No to szybka piłka. GreenCell AirJuice to moja ulubiona ładowarka indukcyjna z bardzo prostego powodu. Dostaję pieniądze za reklamę. Nie no, chodzi o to, że jest dosyć ciężka i pokryta z obu stron takim antypoślizgowym czymś, dzięki czemu ani nic się z niej nie ześlizgnie, nawet najbardziej śliskie smartfony, ani ona znikąd nie spadnie. A do tego jest mała, ładna, elegancka i ma piętnaście watów, więc na przykład takiego iPhone'ka naładujecie nią sobie z pełną prędkością. Wystąpiłem dla Was od GreenCella zniżkę i żeby była taka pokaźna, a nie że na przykład wielce dwa pięćdziesiąt, to dobrowolnie zrez-, to, to są jeszcze naklejki. Z Kubusiem Puchatkiem. Dobrowolnie zrezygnowałem z własnej prowizji za wasze zakupy. Minus piętnaście procent na stronie GreenCella z kodem pisarski bez kabla. Działa do jedenastego sierpnia włącznie. Gorąco polecam. Powiedzcie znajomym, jak kupicie i będziecie niezadowoleni, to niech mi bateria spuchnie. Jeszcze raz. Note dwadzieścia Ultra ma już wszystko na pełnym wypasie, ale mimo tego ten brak pięć G w podstawce mnie bardzo boli, no bo jakby kiedyś wychodziło pięć G, to Note'y miałyby już kurczę sześć G w tym czasie, bo zawsze były krok przed konkurencją. No ale okej, jest szklano-aluminiowa obudowa, w jednej z wersji matowa, żeby się nie syfiła, pięć G, ekran z szybkim odświeżaniem i rysik reagujący tak szybko jak Apple Pencil, czyli najszybciej na rynku. No i Ultra podoba mi się bardzo, szczególnie że Galaxy Note to jest seria smartfonów, do których mam największy sentyment, ale to nie zmienia faktu, że dla dziewięćdziesięciu dziewięciu procent osób to i tak będzie tylko taki S dwadzieścia Ultra z rysikiem. No i z taką różnicą, że Galaxy S dwadzieścia Ultra nie różnił się aż tak bardzo od tańszych S dwadzieścia, a tutaj, żeby mieć takiego prawdziwego Note'a z krwi i kości, no to serio trzeba wydać sześć koła. Kiedyś Note'y były duże, a Galaxy S mniejsze. To w Note'ach pojawiały się po raz pierwszy funkcje sprzętowe, o których inne smartfony mogły pomarzyć. Od U S B trzy zero przez skaner tęczówki, po nagrywanie w cztery K i mnóstwo innych pierdół. Jak chcieliście mieć duży telefon z górnej półki, to nawet jakbyście mieli gdzieś rysik, już tam specjalnie nie wnikam gdzie, to kupowalibyście Note'a i bylibyście szczęśliwi, bo prawie nie było konkurencji. I wszyscy zawsze patrzyli na Note'y, żeby wiedzieć, co tam będą miały inne najlepsze smartfony za pół roku albo rok. A teraz to są właściwie, tak jak mówiłem, Galaxy S-ki z rysikiem, a nowe funkcje pojawiają się głównie w sofcie, bo w Samsungu przytomnie doszli do wniosku, że więcej nowości lepiej pakować do popularniejszych Galaxy S, a biznesmeni nie potrzebują raczej, kurczę, kolejnego termometru wbudowanego w plecki, chociaż w tym roku to może i by się przydał, tylko narzędzi do wygodnej pracy. A dla większości osób narzędzia do wygodnej pracy biznesowej na smartfonie są dokładnie tak samo pasjonujące jak narzędzia do wygodnej pracy w kopalniach, czyli na przykład kilofy, czyli jak ktoś tego nie potrzebuje, to raczej nie interesuje się tym, nie trzyma tego gdzieś tam na wszelki wypadek i przede wszystkim Nie chcę za to płacić. Za to mówili o synchronizacji notatek między telefonem i komputerem, o lepszym połączeniu Note'a z Windowsem, o ulepszonym Dexie, który zadziała bezprzewodowo i nie będzie potrzebował żadnych stacji dokujących, o lepszym rozpoznawaniu pisma odręcznego albo zapisywaniu notatek jako prezentacji PowerPointa. Innymi słowy o rzeczach, przez które połowa z Was zaczęła już pewnie zamykać kartę, bo się znudziliście. Dla jakichś dziennikarzy, swoją drogą większości z nich raczej nie stać na telefon za sześć ka, rysowników albo prezesów firm to są wszystko super funkcje. Jakbym chciał udawać kogoś ważniejszego niż jestem, to prawdopodobnie całymi dniami bym podpisywał sobie jakieś wyimaginowane dokumenty rysikiem, głośno przy tym chrząkając, żeby inni widzieli i żeby zrobić na nich wrażenie. A jakbym był ważniejszy niż jestem, to pewnie serio bym tego Note'a kupił i każdego dnia dziękowałbym panu, panu prezesowi Samsunga, że takiego Note'a zrobił. Ale my, zwykli szarzy fani technologii, powinniśmy sobie troszkę przestawić myślenie i nie brać już Note'a pod uwagę przy zakupie nowego telefonu, bo po prostu nie wykorzystamy tego wszystkiego. Znaczy, ja bym tam nadal rysika używał do zapisywania pomysłów na filmy i tak dalej, ale chciałem się tak z wami spoufalać, także wiecie, jesteśmy tacy sami. W każdym razie nawet dla samego rysika dużo lepiej jest kupić teraz Galaxy Note dziesięć Lite, który jest bardzo spoko i kosztuje mniej niż pół ceny. Czyli w skrócie we flagowych Note'ach nie ma już miejsca na podjarkę, bo po prostu znowu są tym, czym miały być od samego początku, tylko przez parę lat wychodziły zbyt fajnie i się sprawy wymknęły spod kontroli. Czyli smartfonami do biznesu. Dzięki jeszcze raz za mnóstwo nowych subskrypcji, aż muszę przyznać, że poczułem się jak taki prawdziwy youtuber i zaczynam powoli myśleć o challenge'ach albo streamach z Minecrafta. W każdym razie mam nadzieję, że jeżeli chodzi o subskrypcję, to wypłaszczanie krzywej po tym materiale wyjdzie nam tak samo znakomicie jak naszemu rządowi. Spróbuję wyciągnąć Note'a na pełny test, ale to tak bardziej w ramach ciekawostki, no bo pewnie niewielu z Was będzie go chciało kupić. Za to wielu z Was będzie na pewno chciało kupić OnePlusa Nord i za mniej niż tydzień będzie u mnie o nim materiał. Chciałem jeszcze nagrać film o wirtualnej rzeczywistości, bo sporo ostatnio grałem w tego Ironmana i tak żeby nie było też, że same smartfony i smartfony na kanale, ale nie wiem, czy interesuje Was bardziej jak OnePlus Nord, czy raczej bardziej jak Galaxy Note dwadzieścia. Przypominam o ładowarce, zostawcie subskrypcję, żebym nadal z takim entuzjazmem i tak często zarywał nocki na nagrywanie, a tymczasem dzięki za oglądanie. A właśnie, pod ostatnim filmem dwie osoby mnie pytały, dlaczego zawsze robię taką przerwę przed do zobaczenia. Otóż przez dwa lata i ponad sto filmów robiłem ją zawsze, tylko po to, żeby teraz zrobić wam taki okrutny żart i zostawić was z poczuciem niedosytu. Tak więc dzięki za oglądanie.